Agato?
Jakubie?
Dziękuję, żeście zdecydowaliście się na taki wspaniały krok.
Wasi rodzice znają receptę na wytrwanie w miłości w małżeństwie, a składa się ona tylko z trzech składników. Pierwszym jest wzajemne wybaczenie, drugim wzajemne ustępowanie, a trzecim niekończący się festiwal obustronnych kompromisów.
Oby wasze życie było wspaniałe, usłane różami, bezproblemowe. Życzymy wam wspaniałego potomstwa.
Raz, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop!